Hop, hop. Kto tu skacze? Kto tak podskakuje? To króliczek Puszek. Puszek się budzi, oczka przeciera, brzuszek burczy, na pyszne śniadanko się wybiera.
Mniam, mniam, mniam. Gdzie jest marcheweczka? Gdzie się schowała? Czy ktoś mi powie?
Hop, hop, Puszek skacze, patrzy pod listkiem, nie ma.
Kic, kic, Puszek skacze, zagląda pod kamień.
Nie ma.
Tup, tup, Puszek biegnie.
Pyta kaczuszkę,
Kwa, kwa,
czy widziałaś marchewkę?
kwa, kwa, nie wiem, ale zobacz w stogu siana. Puszek wbiega hop, hop, szu, szu, szuru, buru. Grzebie w sianie, kicha, ale marchewki nie ma.
A psik?
Tup, tup, Puszek biegnie.
Pyta kotka, miau, miau, czy widziałeś marchewkę?
Miau, miau, nie wiem, ale zapytaj pieska.
Puszek biegnie, hop, hop, piesek szczeka, hał, hał, a może masz ją w kieszeni? Puszek patrzy, oj, oj, oj.
Marchewka była tu przez cały czas. Niam, niam, niam.
Pyszna, chrupiąca, pomarańczowa.
Chrupu, chrup, chrupu, chrup. Puszek się śmieje, brzuszek mu dziękuje.
Hop, hop, hop. To był wesoły dzień.